Przy naszej jedynce cały czas prace trwają. E, robimy jak możemy, po nocach. E, mamy zrobione już mocowanie z tyłu pod chłodnicę. Do tego taki prototyp też mocowania tutaj silpota, pomp e, i filtra paliwa. Cały układ chłodzenia mamy już skończony, a tutaj też mamy zrobione blachy do wspawania, fasolki i tutaj na dwie obejmy będzie montowana pompa. Później zobaczycie, jak to finalnie wygląda. I tutaj możecie od przodu sobie zobaczyć, jak też biegną rury od chłodzenia. Oprócz tego mamy też zaślepione dziury w ścianie grodziowej i później po wyszlifowaniu na to przykleimy matę termiczną, żeby w środku też było jednak trochę chłodniej. Mamy też wypiaskowane całe zawieszenie i wspawane już pod tylne zwrotnice adapterki pod dodatkowy zacisk. Będziemy składać cały zawias, wsadzimy tuleje, które mamy od C N C siedemdziesiąt jeden, aluminiowe do zawieszenia i do dyfra. Oprócz tego jeszcze wjadą tutaj regulowane wahacze od swagrów, a resztę to już zobaczycie niebawem.